Scientia imperii decus et tutamen.
Halo, mów po ludzku!
Otaczają mnie ignoranci.
Forum Film przedstawia.
Jestem zupełnie inna od reszty rodziny.
Dlaczego ona nas unika?
Oboje tak szybko dojrzewają.
Jest ogień, co dziewczyny?
Mam potwornie dobre rozwiązanie. Jedziemy razem na rodzinne wakacje! Rąsia za kółko!
Premiujemy bezpiecznych kierowców. Podziwiają widoki.
Piękno przyrody ma kojący wpływ na nasze dzieci. Wziął Niagary na klatę.
Poznają nowych ludzi.
Cześć, jaki masz talent?
Widać, że to moja zła krew.
I odkrywają rodzinne sekrety.
Pamiętam noc, gdy urodziła się Wednesday. Inne dzieci beczały, a ona była cichuteńka jak rybeńka. Potem odłożyłem wszystkie berbecie na miejsce. Chyba. <laughs>
W trakcie bardzo nietypowej wycieczki.
Trzeba zatrzymać tę rodzinkę. Prawda musi wyjść na jaw.
Kim był ten pan?
Nikim, upiorku.
Ten wyjazd zbliży do siebie Addamsów tak jak nigdy wcześniej.
Lub żywy stąd nie wyjdzie nikt.
Tylko my i ta strasznie cudna, martwa cisza.
Czas na wielkie boom!
Rodzina Addamsów 2.
A, oto i on!
Depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, funky yeah,
Coś! Niemiło cię widzieć, mój kosmatyk kuzynie.
Nadal nie kumam ani słowa z tego, co on nawija.
Okropnie niedługo w kinach.